Upload plików to teoretycznie prosta sprawa. Wystarczy zwykły input w H T M L-u. Ale trzeba gdzieś te pliki zapisać. W Ruby on Rails na pomoc przychodzi nam Active Storage. Dzięki niemu możemy dołączać pliki do naszych obiektów Active Recorda. Pliki takie możemy zapisywać zarówno na dysku, jak i w chmurze, na przykład na S trzy czy na Google Cloudzie. Korzystając z Active Storage, po przesłaniu pliku graficznego możemy taki plik konwertować do różnych formatów, czy przygotowywać różne warianty, ale też robić dużo innych rzeczy związanych nie tylko z obrazkami. Cześć, ja jestem Tobiasz Waszak, jestem Ruby developerem i dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o przetwarzaniu plików w Ruby on Rails. Active Storage używa dwóch tabel w naszej bazie danych, Active Storage Blobs oraz Active Storage Attachments. Jeżeli chcecie używać Active Storage, najpierw trzeba dodać go do naszej aplikacji. Utworzy to między innymi wcześniej wspomniane tabele. Następnie trzeba uruchomić migrację. Zajrzyjmy do pliku storage kropka yaml w katalogu config. Jak widzicie, mamy tutaj ustawionych dwóch providerów, test i local. Obydwa zapisują nasze pliki na dysku. Możemy ustawić różnych providerów do trzymania danych, nie musimy ograniczać się do jednego. Możemy dane trzymać zarówno na dysku, jak i na S trzy. Możemy też wybierać providera zależnie od tego, gdzie nasza aplikacja jest uruchomiona. Na przykład na produkcji możemy używać S trzy, a lokalnie czy przy testach dysku. Na chwilę obecną wystarczy nam dysk, a do providerów jeszcze wrócę. Jeżeli zastanawiacie się, po co trzymać pliki poza serwerem, już Wam odpowiadam. Po pierwsze, na Heroku, którego najczęściej używam w moich filmach, pliki kasowane są po każdym deploymencie. Więc o ile nie są to jakieś pliki tymczasowe, to niestety, ale musicie trzymać je poza Heroku. Po drugie, skalowanie. Jeżeli chcecie mieć uruchomione kilka maszyn z tą samą aplikacją, to niestety, ale pliki muszą być poza nimi, bo jeżeli użytkownik przełączy się z maszyny pierwszą na drugą czy na trzecią, to niestety, ale pliki pozostaną na tej maszynie, więc nie będzie miał dostępu. Po trzecie, cena. W tym momencie to chyba najbardziej istotne, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę cenę na usługi trzymania plików w chmurze, są one bardzo tanie w porównaniu do V P S-ów. Jeżeli weźmiemy jakiegoś V P S-a, na przykład Digitalocean, to owszem, wraz ze wzrostem ceny rośnie też dostępne miejsce, ale często rośnie nam zapotrzebowanie na miejsce, a nie na resztę zasobów. Po co płacić za szesnaście giga RAM, jeżeli wykorzystujemy tylko dwa? Poza tym, na przykładzie Digitalocean, za osiemdziesiąt dolarów na miesiąc mamy tylko trzysta dwadzieścia gigabajtów danych. Dla porównania, na tym samym Digitalocean dostępna jest usługa Spaces, gdzie dwieście pięćdziesiąt gigabajtów kosztuje tylko pięć dolarów. Dodatkowo takie usługi są płatne tylko za miejsce, które wykorzystujecie, no i za transfer.
To chyba najważniejsze. Ostatecznie jest taniej, szybciej i bezpieczniej. Ale jeżeli używacie jakiejś innej usługi niż Heroku, nie zamierzacie odpalać swojej aplikacji na kilku maszynach, nie zamierzacie też trzymać jakiejś gigantycznej ilości danych, to trzymanie plików na dysku lokalnie na V P S-ie powinno Wam w zupełności wystarczyć. Niezależnie od tego, co wybierzecie do trzymania plików, konfiguracja wygląda podobnie. Jedyne co, musicie ustawić providera w pliku konfiguracyjnym. Reszta wygląda tak samo. Pora zacząć trzymać jakieś pliki. Wykorzystam tu kod z jednego z wcześniejszych filmów. Do modelu post dodajmy has one attached cover image. Doda to załącznik do modelu i relację do wcześniej utworzonej tabeli. Ponieważ nieważne, ile modeli z załącznikami będziemy mieć, wszystkie informacje o nich będą trzymane właśnie we wcześniej utworzonych tabelach. Zajrzyjmy do widoku formularza od naszego posta. Dodajmy tam nowy input na upload obrazka. Musimy jeszcze w kontrolerze zaakceptować nowy parametr. Skoro mamy już obrazek, to jeszcze trzeba go wyświetlić. Przejdźmy do widoku naszego posta. Nad jego treścią dodajmy odpowiedni tag. Railsy mają helper image tag, który odpowiada za wyświetlanie obrazków. Włączmy sobie naszą aplikację i zobaczmy, czy to działa. Tutaj jako obrazek dodałem screenshot formularza, więc mogło to być dla Was mylące, ale jak widzicie, tutaj jest tytuł, kategoria, treść, no i nasz obrazek. To tyle, jeśli chodzi o obrazki. Ale teraz musimy gdzieś je trzymać. Lokalnie to nie ma problemu, jest dysk. Ale co jeśli używamy Heroku czy innego V P S-a? Ja osobiście polecam Firebase. Jest to usługa należąca teraz do Google'a. Trochę jest to taki uproszczony Google Cloud. Do wykorzystania macie pięć gigabajtów przestrzeni za darmo, a z punktu widzenia konfiguracji to też taki Google Cloud. Zajrzyjmy do naszego storage YAML, dodajmy sobie tutaj nowego providera Firebase. Jak widzicie, tutaj zakomentowany jest Google, Google Cloud. Wygląda to praktycznie tak samo. Jeżeli byście mieli problemy z nazwaniem projektu czy bucketa z Firebase'a, to projekt to, to nazwa naszego projektu, a bucket to jest nazwa projektu plus appspot kropka com. Do naszego gemfile'a musimy dodać obsługę Google Clouda. Teraz jeszcze potrzebujemy projektu na Firebase. Utwórzmy nowy projekt. Przejdźmy do zakładki Storage i dokończmy nasz setup.
Najważniejsze to ustawić, gdzie pliki będą trzymane. Nie można tego później zmienić. Przejdźmy do zakładki Settings, a następnie Service Accounts. Utwórzmy nowy klucz. I o ile używacie V P S-a do hostowania swojej aplikacji, to możecie dodać ten plik na serwerze, ponieważ, e, tutaj ten Firebase JSON to są wasze credentiale i dobrą praktyką jest dodać to do git ignora, żeby nie trzymać tego w repozytorium dla bezpieczeństwa. To o ile używacie Heroku, to niestety, ale musimy to pododawać do envów. Więc tutaj w naszym storage YAML zamiast mieć credentiale w jednym pliku, niestety, ale musimy to podmienić na coś takiego i każdy klucz dodać ręcznie. Zanim wrzucimy nasze zmiany na Heroku, musimy dokonać jeszcze jednej zmiany. W Environments Production musimy dodać, by na produkcji używać Firebase'a do zapisywania plików. Dodajmy zmiany do Gita. I w moim przypadku to będzie nowa aplikacja na Heroku, więc muszę ją utworzyć. Zajrzyjmy sobie do naszej aplikacji na Heroku. W ustawieniach musimy skonfigurować nasze envy i po kolei każdy klucz, który tutaj mamy ustawiony, musimy dodać w naszej aplikacji i uzupełnić go o wartość z pliku, który pobraliśmy z Firebase'a. Ja się nie muszę przejmować tym, że przeczytacie moje credentiale, bo po tym tutorialu po prostu projekt skasuję. Ale pamiętajcie, by zadbać o bezpieczeństwo tych danych, bo jeżeli ktoś je pozna, to może wykorzystać wasze konto i na przykład przechowywać swoje pliki i wykorzystać inne funkcje Firebase'a, w ten sposób narazić was na niepotrzebne koszty. Na dzisiaj to już wszystko. Oczywiście Active Storage to narzędzie wielu możliwości i pewnie nieraz do niego wrócę na moich filmach. Dziękuję za oglądanie, życzę miłego kodowania.